Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Słuchajcie, dzisiaj jest taki dla nas ważny moment, bo nastąpiła pewna klamra kompozycyjna. Rok temu, a dokładnie 13 miesięcy temu pokazywaliśmy Wam, jak się pakujemy i przenosimy z naszej kochanej kamienicy, jak się tutaj w tym mieszkaniu rozpakowujemy, urządzamy. I właśnie ten rok minął i jesteśmy znowu na kartonach, na walizkach, <laughs> znowu jesteśmy spakowani. Uprzejmie donoszę, że już wszystkie transakcje zostały sfinalizowane, już jest sprzedane mieszkanie nasze, mieszkanie Szymona rodziców, kupiony nasz wymarzony dom, wyśniony, który wygląda idealnie jak z moich snów i marzeń. No i chciałam Wam powiedzieć, że co, no szczęśliwi jesteśmy, staliśmy się posiadaczami domu na wsi, tak jak chcieliśmy od lat. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak nam tam wszystko pójdzie. Tu już jest Saigon, to jak to w życiu, słuchajcie, życie to jest taki, jak to śpiewał Perfect, proza życia to przyjaźni kat. Trochę tak jest, bo jak sobie człowiek w marzeniach ogląda swoje spełnienie marzeń, no to widzi tylko to, wiecie, takie instagramowe, zapakowane marzenie, <laughs> a prawda jest zawsze inna, bo tutaj przecież no, nie jest tak, że siedzimy od rana do wieczora z Szymonem, pławiąc się w szczęściu, tylko pakujemy, sprzątamy, myjemy i od nowa. Pakujemy, sprzątamy, myjemy, załatwiamy mnóstwo po drodze jakichś, wiecie, formalności, bo tu trzeba dzieci przepisać, tu zapisać, tu coś tam, tu coś tam, tu magazyn, tu... No jak to po prostu przeprowadzka w re, więc taka jest może chwila wieczorem przy kawie czy lampce wina, żeby się tak <laughs> w pełni pocieszyć, ale nie, oczywiście jesteśmy szczęśliwi bardzo, to ja broń Boże nie marudzę, tylko tak się podśmiechuję, że to zawsze jest w życiu coś z czymś. No w każdym razie już tutaj mamy trochę jak w tej grze, kto pamięta, była taka stara gra, jak tylko komputery się pojawiły w naszym kraju, że się takie paczki przesuwało, żeby przejść. To tak u nas w tym małym mieszkanku teraz wygląda. Jak chcę otworzyć szafę, to muszę przesunąć 3 kartony. I tak trochę chodzimy już sobie pomiędzy. Pies obgryza kartony. Dzieciom co chwilę jakieś książeczki znikają, bo mama już pakuje. Ogólnie wszyscy mnie hejtują, bo jak tylko coś spakuję, to <laughs> nawet jeżeli to jest jakaś rzecz, która była nieużywana od ostatnich, nie wiem, wielu miesięcy, to nagle się okazuje, że ona jest absolutnie niezbędna. Na przykład dostałam ochrzan za spakowanie liści kafiru, wyobraźcie to sobie.
Nagle się okazało, że jest jakaś dodatkowa gala u Hani w szkole, taka zupełnie, której się nie spodziewałam, a już były spakowane galowe ubrania. No i ogólnie nagle jest wszystko potrzebne, co już spakowałam i próbują na mnie wymusić otwieranie kartonów, ale jestem twarda i się nie daję. A, ale jedną zrobiłam rzecz, ja spakowałam książkę z biblioteki, więc nie wiem, zastanawiam się jeszcze dzisiaj, to przemyślę, czy wolę odpakowywać, bo ja, wiecie, generalnie w miarę opisuję, co jest gdzie, ale takie rzeczy jak książki, ponieważ ich tu zawsze w naszym domu się wala dużo i jakieś tam ubrania i obrusy, tekstylia zawsze traktuję jako wypełniacz kartonów, żeby na górze no zawsze zostaje trochę miejsca i ja tam wtedy wpycham właśnie albo szmaty, albo książki układam. Więc nie wiem dokładnie, w którym kartonie jest książka z biblioteki. Będę się dzisiaj zastanawiać, czy wolę odesłać książkę listem <laughs> poleconym, czy szukać, w którym jest kartonie. No i tak, pakujemy. No zostały nam jeszcze, jutro nam cały dzień wypada, bo jedziemy. Więc jeszcze dzisiaj pół dnia, czwartek, w piątek mamy dostawę, w sobotę rano jedziemy, więc wygląda na to, że będę musiała zrobić nocki, ale to nic, to jest normalne. No i tyle. Jutro spróbujemy coś dla Was z trasy nagrać. Jest fajnie, jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi, że nam się to udało i jedziemy, wiecie, highway to heaven, nie to hell. Kochani, bardzo króciutko, bo powiem Wam, że jesteśmy skołowani totalnie i zmęczeni. To jednak już pomijam długą trasę, bo prawie 5 godzin, ale no to są bardzo, bardzo silne emocje. To naprawdę, to jest taki ładunek emocjonalny, ale musieliśmy Wam chociaż pokazać oranżerię, no bo jak znacie nasze fisie, no to wiecie, że to jest, oczywiście cały dom jest przepiękny i ogród jest wielki i piękny, ale no ta oranżeria to było też coś, co nam się szalenie spodobało. I jak już tutaj tak sobie siadłam, to myślę, że tutaj trzeba się nastawić na to, że będzie trzeba grzać cały czas, bo ja myślę, że tutaj każdy wieczór będziemy z Zielakiem spędzać, bo widok jest absolutnie piękny na ogród. Super panoramiczny, bo są szyby z każdej strony, więc ja się jaram strasznie, wygodnie się tu siedzi, więc już tutaj widzę wieczorną książeczkę albo nawet laptop i jakaś tam praca, może pisanie następnej książki, albo lampka wina, no po prostu już powiedziałam Zielakowi, że słuchaj, od razu tutaj wstawiaj gramofon, bo <laughs> jak znam życie, to będziemy tutaj siedzieć. Na razie jest jeszcze pogłos, bo no nie ma tych wszystkich dywaników, no tekstyliów, tak? Jest takie trochę echo, ale to z czasem.
No powiem Wam, że jest pięknie, że dom jest, już go oczywiście widzieliśmy wcześniej, ale dzisiaj tak żeśmy się przeszli, nie powiem na spokojnie, bo to nie jest na spokojnie, bo to jest bardzo, jeszcze ciągle nie dochodzi do mnie, że za 3 dni już tu będziemy mieszkać. To jest wszystko, jesteśmy teraz w takim napięciu psychicznym i w takim amoku, to jest amok, o to jest to słowo, że to jeszcze długo nie będzie na spokojnie. Więc to było tylko takie rozejrzeć się, sprawdzić wszystkie kąty. Tutaj będziemy wszystko na pewno jeszcze długo, długo poznawać, co, gdzie, co z czym, ale już pierwsze roślinki przywiozłam. Jest już randomowo gdzieś tu powieszone, są dwie hoje, sansa i filodendron, więc już <laughs> pierwsze rzeczy przyjechały. Szymon przywiózł płyty i gramofon, więc najważniejsze <laughs> rzeczy są, żartuję oczywiście. W sobotę my się sprowadzamy z dzieciakami i z psem i przyjeżdża pierwszy transport mebli i wszystkich naszych rzeczy. W środę dołączają do nas rodzice. Także będzie tutaj najbliższe dni będą się działy. Na pewno będzie dużo najpierw na kartonach, żeby to wszystko ogarnąć, rozparcelować, rozłożyć, więc już trochę jestem <laughs> przerażona. Jesteśmy też skołowani, słuchajcie, czysto fizycznie, bo tutaj Wam oczywiście wszystko pokażemy. Obiecuję, że niedługo, że bardzo niedługo, bo na pewno jesteście też ciekawi, ale w tym domu się tak chodzi prawie że naokoło. Więc jak tak człowiek jeszcze nie jest przyzwyczajony i zrobi parę kursów, to zaczyna się mu kręcić. Autentycznie mi się kręci w głowie. Muszę się <laughs> to trochę przyzwyczaić. Pięknie wygląda ogród. Naprawdę tutaj w ogóle nie ma takiego trawnika, trawnika, tylko jest jak w parku. Jest bardzo dużo drzew i jest tak parkowo. Nie ma takiego, tylko jest takie bardziej poszycie jakbyście, no takie jak jest w lesie czy w parku. Nie taki trawnik, tylko taki, jest bardzo dużo malowniczych liści. Naliczyłam chyba 3 dęby są na pewno w środku i jeszcze są na poziomie ogrodzenia, takie duże, piękne, stare. Jest orzech, jest wierzba, no dużo tutaj jest. Jeszcze wszystkiego nawet nie widziałam. Część rzeczy już straciło liście, więc <laughs> nie wiem, co to jest. Będziemy wszystko też na wiosnę ogarniać. Jestem strasznie, strasznie skołowana, ale bardzo to jest ładnie. Słuchajcie, cieszę się szalenie. Jeszcze w to nie wierzę, że to jest nasz dom. Jeszcze tak trochę z Szymonem chodzimy, wiecie, na palcach, tak niepewnie wszystko oglądamy. No bo tu też musi minąć czas. No człowieka tak się nie da po prostu wyciąć i wkleić. To musi minąć czas, żebyśmy się tutaj poczuli jak w domu. Ale myślę, że jest tutaj na tyle pięknie, że to będzie szybko. Poza tym przecież będą nasze dzieciaki z nami, a dzieci też tak sprawiają, że szybko się człowiek i musi ogarnąć <laughs> i szybko się czuje jak w domu. Także ja jestem tak, moje pierwsze wrażenie, jestem skołowana totalnie, jestem bardzo dopiero, myślę, że zaraz zasnę w aucie wracając, bo schodzi z nas takie napięcie około transakcyjne, około przeprowadzkowe to jeszcze nie schodzi, ale to takie Około transakcyjne, podpisywanie, przepisywanie, protokoły, akty. Mamy już po prostu całą szufladę aktów notarialnych. Słuchajcie, to jest jakieś szaleństwo. Więc jestem skołowana, ale bardzo, bardzo mi się tu podoba i myślę, że naprawdę to będzie strzał w dziesiątkę. Jestem pełna dobrych tutaj odczuć, uczuć i emocji.